Jesteśmy z Agnieszką Pomaską w Brukseli. Przyjechaliśmy tak de facto na kontrolę do Związku Pracodawców Business and Science Polska, który został otworzony w 2019 roku przez premiera Morawieckiego. Przez ostatnie 3 lata ze spółek Skarbu Państwa, takich jak KGHM, Orlen, Totalizator Sportowy, ale również przez Pocztę Polską czy Centralny Port Komunikacyjny, zostało przesłane do tej instytucji, uwaga, 24 miliony. Na 9 osób pracuje 3 członków zarządu, wszyscy oczywiście w Warszawie, ich tu nie ma i wszyscy związani, a przynajmniej prezes i wiceprezes z Bielanem.
Business and Science Poland to miała być organizacja lobbująca na rzecz polskich firm tutaj w Brukseli. Ale jak można lobbować w Brukseli, będąc w Warszawie? Jak można lobbować, kiedy tutaj na miejscu jest tylko 6 pracowników i mimo dobrej woli tych pracowników nie za wiele tutaj się dzieje, a po raz kolejny ta instytucja okazała się po prostu maszynką do wyciągania publicznych pieniędzy.
Weszliśmy, chcieliśmy porozmawiać z prezesem, wiceprezesem, żadnego nie ma, usłyszeliśmy, że bywają raz w miesiącu. Prezes to człowiek, któremu Bielan robił w 2014 roku kampanię wyborczą, w słynnym spocie wyborczym, a wiceprezes jest członkiem Partii Republikańskiej. Mówimy wam o tym dlatego, bo zarabiają po 400 tysięcy złotych rocznie. Jak się pewnie zastanawiacie, skąd ta drożyzna inflacja, no między innymi stąd, z tego dojenia publicznej kasy.
Będziemy sprawdzali, co się dzieje z publicznymi pieniędzmi przeznaczanymi na organizację, która miała lobbować, a jest maszynką do wyciągania kasy. I będziemy rozliczali polityków Prawa i Sprawiedliwości, polityków partii Bielana z tych wszystkich nieprawidłowości, których po raz kolejny się tutaj nawet w Brukseli dopuszczają.
Podajcie dalej.